Przetestujmy najbardziej wiralowy deser w Tajlandii. Deser ten znajdziemy w najbardziej popularnym sklepie w Tajlandii, jakim jest seven eleven. Jest on naprawdę dosłownie na każdym kroku, na każdej ulicy. Bardziej taki popularny typ żabka. Nie ma tutaj tego lava cake'a, jak widać, jest chyba bardzo chodliwe, więc lecimy do innego seven eleven, bo tak jak mówiłam, one są wszędzie. Chodźmy. Niesamowite, ale tutaj też nie ma tego deserku. Lecimy szukać dalej. Okej, w końcu udało się dorwać. Wygląda on jak zwykle. Już jest mega ciemno, bo się trochę naszukaliśmy. Let's go przetestować, bo to trzeba w mikrofalówce. Okej, wkładamy do mikrofalówki, a nie wiadomo ile, więc po prostu zrobimy na oko. Dobra, przestaliśmy na dwadzieścia sześć sekund. Hey, nice! A do tego testu zaproszę Szymka.
Ale fajnie. Co jemy?
Jedno z najbardziej wiralowych deserków tutaj w Tajlandii.
Bo ty pierwsza może, co?
Proszę, łyżeczkę. Możemy razem.
No dobra.
Mięciutkie. Ja ogólnie jestem taka czekoladowa kulka i ja lubię wszystko czekoladowe.
Patrzcie, jak to wygląda. Wydaje się, że to jest takie mega mięciutkie. No i jest mega mięciutkie jak coś.
No. Bo to ogólnie powinno się właśnie rozpływać w środku. Próba testu.
Trzy, dwa, jeden.
Mm.
Mm. Mm.
Mega czekoladowe.
Mm.
I zakleja buzię.
Klejko mordka, ale jest mega dobre.
Mhm. Ale to jest super. Mega czekoladowe. Tak aż na potęgę po prostu, że zjecie takie coś.
Mocno intensywne.
Zjecie takie jedno i jest dość czekolady po prostu na trzy dni.
<laughs> No.
Jeden może.
Jakaś ocena?
To by mogło być ogólnie w restauracji, by się dało na talerzyk bez tego opakowania. Ja bym to kupiła do kawy.
Mhm.
Do gorzkiej czarnej kawy.
Mhm.
Dychę, no co ja mam powiedzieć. To jest serio lawa, bo to po prostu płynie.
U mnie też dziesięć na dziesięć.
Kosztowało to chyba trzysta pięćdziesiąt batów.
Albo trzydzieści dwa?
Jakieś po prostu trzy pięćdziesiąt złotego. Więc sztos. Mega polecajka. Jak będziecie w Tajlandii, kupujcie i bierzcie ze sobą do Polski.